Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muski i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Na ostatnim vlogu wspominałem o tym, że mam problemy z tym płucem oraz o studiach. Dzisiaj chciałbym troszeczkę o tym wam opowiedzieć, także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam wszystkich do oglądania. Jednak zacznijmy od początku, gdyż w ciągu całego swojego życia miałem naprawdę dużo licznych problemów zdrowotnych. Mówię o tym, żeby <laughs> nakreślić jakby całą sytuację, nie żeby się użalać, bo to już jakby jest wszystko za mną, ale chcę jednak, żebyście mnie troszkę poznali. Tak naprawdę wszystko zaczęło się od tego, że naprawdę byłem bardzo chorowity, wręcz wystarczy, że poszedłem na basen, od razu byłem przeziębiony, przewiało mnie przeziębienie, gorączka, grypa, co chwilę coś się mnie tak naprawdę łapało od małego dzieciaka. Taką moją pierwszą poważną operacją była operacja na uszy, w sensie poważną operacją. To była tak naprawdę operacja, gdyż moje uszy wyglądały mniej więcej tak. Tak, miałem odstające uszy, jednak moja operacja została wykonana w drugiej klasie podstawówki. Wiecie, jak to dzieci wtedy się ze mnie bardzo naśmiewały. Nauczycielki, wiadomo, wtedy mnie starały się pocieszyć, ale jednak ja oczywiście usilnie prosiłem ojca wtedy jako dzieciak, żeby zrobił tę operację. Zrobił. Oczywiście wymagało to od niego trochę większej ilości pracy tam, gdzie był. No ale udało się, wiadomo. Miałem również problemy z nerkami. Miałem problemy z serduchem, ale na szczęście to wszystko za mną już jest. Jestem cały i zdrów. Także trochę tych operacji miałem, problemów różnych zdrowotnych. <laughs> Moja kartoteka mniej więcej jest gdzieś taka, jeśli chodzi o szpitale. Trochę tych problemów po drodze miałem. Przez to też jakby, no, ciężko było mi funkcjonować w szkole, w normalnym życiu i tak dalej. W pracy nawet niejednokrotnie jeszcze zdarzało mi się, no, brać po prostu L4 z tych problemów. No ale przejdźmy do tych płuc. Przejdźmy do płuc, które jakby są najważniejsze w tym wszystkim, które jakby do teraz czasem mi się odzywają. Pewnego dnia, to było chyba z pierwszej na drugą klasę gimnazjum, albo druga klasa gimnazjum, to już była chyba druga. No, byłem w drugiej klasie gimnazjum, więc w sumie to się ma 14 lat bodajże, 14 chyba lat, 15 może, nieważne. No ale przede wszystkim jakby zaczęło mi być dusznawo, zacząłem dusić się w nocy, budzić się, brać głębokie wdechy, gdyż nie potrafiłem przez to spać. No i wiadomo, pewnego dnia zostałem zabrany na rentgen płuc, wszystko fajnie, picuś, glancuś, idziemy, czekamy na swoją kolej. Siedzę wraz wtedy jeszcze z mamą, wiadomo. Siedzimy sobie i tu uwaga, będzie bardzo zabawny moment, teraz go wspominam naprawdę wesoło, choć wtedy nie było mi do śmiechu. Przychodzi babeczka i mówi, proszę pani, panu synu wyszło na zdjęciu jedno płuco. Dokładnie tego płuca nie było widać na zdjęciu. A momentalnie oczywiście zemdlałem, wiadomo, nie, nagle nie potrafiłem złapać oddechu, no ale wiadomo, za chwilę tam jakby się podniosłem. Okazało się po pewnym czasie, nie pamiętam dokładnie jak to wyszło, że nie mam, że całe prawe płuco mam zalane wodą.
Z jakich powodów nie wiadomo, na baseny nie uczęszczałem od dłuższego czasu. Miałem niesmak po pewnej sytuacji, jeśli chodzi o wodę, ale to pewnie też na jakąś inną, na jakiś inny odcinek. No ale sam fakt, że ta woda nie wiadomo skąd się wzięła. Jakby miałem jakieś tam różne badania, zanim też trafiłem do szpitala, ale chyba tam 2-3 dni trafiłem po tym badaniu, po tym rentgenie trafiłem zaraz do szpitala. No jakby mnie tam wzięli do tego szpitala, wtedy to było w Chorzowie, to był szpital z tego co pamiętam, żeby was nie skłamać, więc parę miast obok, miasto obok w sumie. No i tam jakby znalazłem się w tym szpitalu, to był piątek wtedy, pamiętam, to był piątek, już wieczór również to był. Lekarki powiedziały mi, że no, bez problemu operacja będzie w poniedziałek, bo teraz jest weekend, to wiadomo i tak dalej. Kazały mi tylko ogolić prawą pachę, żeby, nie wiem, no bo jednak prawe płuco, więc może to od tamtąd by coś się działo, nie mam pojęcia, tak mi rozkazały. No i tak też zrobiłem, no i miałem sobie pójść spać. Ale nagle wpada, ja nie znam się na tych stanowiskach w szpitalu, ale tam jakby osoba, która, ordynator, dyrektor, nie wiem, osoba, która jakby zajmuje się pacjentami, bo tam chyba po coś się wróciła, czy coś takiego, czy te lekarki i babeczki musiały tam zdać jej, że jakby jest nowy pacjent, który ma to i to. No i ten lekarz jakby stwierdził, cholera jasna, ta operacja nie może czekać do poniedziałku, gdyż pacjent może się utopić. Po prawdzie być może nawet uratowało mi życie, bo gdybym, no jest to prawda, mogłem się utopić, bo ja naprawdę budziłem się w nocy, nie potrafiłem złapać oddechu, bo tej wody było no praktycznie 95% płuca miałem zajęte, więc jeszcze trochę i naprawdę mógłbym się utopić we śnie. Trochę ciężki przypadek to był. No ale jakby doktor powiedział, nie no teraz natychmiast lecimy z tym, operacja w trybie natychmiastowym. No i wyglądało to w ten sposób po prostu, że dostałem taką, no wiadomo, głupi jaś, żeby usnąć. Pamiętam, teraz leżałem bokiem, leżałem na lewym boku, wbijali mi rurę, taką rurkę w prawe płuco, żeby tą wodę odpompować. Taką pompę miałem po prostu cały czas przy sobie, nosiłem i miałem wbitą rurkę w płuco, która odpompowała mi tą całą wodę. Trochę to trwało, bo około 2-3 tygodni wtedy spędziłem w szpitalu. Nie stwierdzili mi, co to było oczywiście. No ale lekarz jakby no, zachował się świetnie, zrobił tę operację szybko, no bo mogło to się skończyć dla mnie tragicznie. Na szczęście jestem tu z wami, jak zresztą widzicie, ale no mogło być niedobrze. No i po tym wszystkim ja robiłem jeszcze dużo, często dużych badań miałem, często dużych badań bez sensu. Dużo badań miałem. No i tak, jak to się wszystko pokończyło, no tak, że jakby lekarz powiedział, że za bardzo nie mogę przebywać w towarzystwie palących, sam nie mogę palić, no to płuco jest jakby mniej wydolnościowe w porównaniu do lewego, No bo te prawe płuco, mówię, jest nadwrężone, w sensie nadwrężone, no troszkę podniszczone jest przez to, a lewe jest lepsze, więc no jakby wysiłek fizyczny też nie wchodził w grę. Miałem chyba roczne zwolnienie z WF-u wtedy, pamiętam. No właśnie z tych względów ogólnie już i tak szybciej się męczę. Teraz niedawno znowu mi się odezwało trochę te płuco przy wysiłku, jak próbowałem wrócić do wysiłku, czuć po prostu, że te prawe mnie ogarnia, a lewe jakby sobie dalej normalnie funkcjonuje. Także no tutaj właśnie jest największy problem, że trochę się to odzywa. Czasem jakby, no jak mamy duży problem, no to już miałem właśnie, dostaję po prostu L4 na to, tak, no bo jakby no nie mam sił, po prostu ono nagle się odzywa i ja nic nie mogę z tym zrobić jakby, no tak wygląda moja rzeczywistość. No niestety. Także no to było taki, chyba to jest największa bolączka, jeśli chodzi o moją całą historię chorób, problemów zdrowotnych, no to jakby te płuco jest moim największym problemem, ale jakby staram się chociaż trochę biegać, żeby jednak jakąś tam, wiecie, trochę tego zdrowia było, ruchu było, ale no ja tak jak mówię, ono nie daje sobie rady w 100%, no nie wiem na ile tak może być mocne, 50, 60, w zależności od dnia może nawet 40% wydajności. Ciężko mi tak by teraz określić. Ale zostawmy już te płuco w końcu, przejdźmy do drugiego tematu. Będzie lekko krótszy, bo ta przygoda z studiami nie była długa. Więc o co chodzi ze studiami moimi? Moje studia wyglądały w ten sposób. Jak wiadomo, poszedłem wtedy po szkole. Ja wtedy byłem na stażu, jeszcze byłem na stażu. Czyli to było po szkole zaraz, byłem na stażu. Albo rok minął. Już nie pamiętam. Na pewno raz próbowałem do policji wtedy dostać się. Nie udało mi się, tak, to było po szkole. Próbowałem dostać się do policji. Nie udało się. A jak wam mówiłem w poprzednim vlogu, jeśli nie widzieliście, to w prawym górnym rogu teraz wyskakuje. I tak, przede wszystkim byłem w trakcie stażu, na którym też już brałem L4, bo przede wszystkim pracodawca zaczął mnie wykorzystywać lekko i już zauważyłem, że znalazł kogoś na moje miejsce, ale to mniejsza. No i dopisałem się, mówię, skoro nie udało mi się pierwszy raz do policji, to sobie pójdę na studia kryminalistyka i kryminologia, coś mi to pomoże, trochę się dowiem i być może będzie mi łatwiej. Zresztą z tego, co było mi wiadomo, są dodatkowe punkty za jakieś tam studia czy jakieś tam specjalne szkoły. No i poszedłem te studia. No i wiecie, tam chodziłem sobie, chodziłem, chodziłem, nie chodziłem. Tak powiem. To były przede wszystkim weekendowe, płatne studia w Katowicach. No i chodziłem, nie chodziłem, raz byłem, raz nie byłem. No jakoś tak średnio co z tego wyciągałem. Aż pewnego dnia siedziałem na tych studiach, lekko taki przymulony, bodajże po nocce. Siedziałem i nagle profesor mówi: dlaczego kot jest kotem, a kot nie jest psem? I nagle mówię, chyba nie jestem na swoich studiach. Zaraz po zajęciach wyszedłem i okazało się, że są dwie klasy pierwsza A.
Tak, przez długi czas uczęszczałem na studia o nie swoim kierunku. Ja też się spóźniałem na zajęcia, jakieś listy obecności się też tam, nie wiem, ja tak mówię, chodziłem to 3 po 3, ale nie wiem, jak nikt nie wyczaił, że nie jestem na swoim kierunku. No ale skończyło się to oczywiście tak, że stwierdziłem, że no już mam trochę z tyłu ten materiał, więc zostawię te studia. Postanowiłem nie płacić za nie. Mówię, wyrzucą mnie po prostu tak, bo nie chciało mi się chodzić i tak dalej. Przede wszystkim wtedy poznawałem moją przyszłą narzeczoną, że tak powiem. I stwierdziłem, a no to tam nie zapłacę, to mnie wyrzucą. Oczywiście, wyrzucili mnie. Ale myślałem, że nie będę musiał płacić. Jako no, młody chłopak, głupi, debil. No i dostałem wezwanie do zapłaty, pierwszy, drugi, potem to dźwignęli, musiałem płacać w ratach. No ogólnie moja przygoda z studiami była taka, że nic nie dowiedziałem, chodziłem na złe studia, ale dobrze mi z tego wyszło, bo tak naprawdę dowiedziałem się, że dalsza nauka w moim wypadku jest niewskazana, gdyż bardzo ciężko mi się uczyć rzeczy, które mnie nie kręcą. Tak naprawdę poszłem na te studia tylko dlatego, że próbowałem tą policję pójść, która już i tak mnie przestała kręcić, bo trochę się zdemotywowałem po pierwszym nie przejściu tych, znaczy nie zakwalifikowaniu się do testów. No a potem, jak wiecie, drugi raz też oblałem, także tak się moja skończyła kariera policyjna oraz studia w tym kierunku. Także no tyle i Wam mogę powiedzieć, jeśli chodzi o moje wykształcenie, moją naukę. Studia mi się nie wyszły. Próbowałem również pójść na taką dodatkową szkołę o zarządzaniu, czy coś tam. Pół roku zdałem, ale chodzenie w weekendy do szkoły, a w tygodniu do pracy i brak jakby czasu dla siebie, stwierdziłem, że no nie będę tego robił i po prostu zacząłem robić na maksa swoją pracę, plus spotykać się z znajomymi i tak dalej, i tak dalej. No ale cóż, w tym materiale to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że znowu coś tam się o mnie troszkę dowiedzieliście, o moich jakby tam innych ciekawych sprawach. No może napiszcie, co chcielibyście jeszcze usłyszeć, nie tylko z mojego życia, ale o czym mógłbym porozmawiać, może by was kręciły jakieś tam tematy naukowe, jakieś tematy, no po prostu takie nie stricte związane z moim życiem, ale jakieś wypowiedzi, które nie są podcastami po prostu. Także dajcie znać w komentarzach, ja z chęcią poczytam i zastanowię się, co mógłbym dla was nagrać. A tak jak mówię, jeśli chodzi o materiał, to na tyle, także ja się z wami żegnam i pamiętajcie o tym, aby zalajkować ten materiał, gdyż bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby nic nie przegapić na tym kanale i walnijcie w dzwoneczek, żeby na pewno nic nie przegapić. Także do zobaczenia, do widzenia i czołem, panie i panowie.